Cześć, nazywam się Michał Gierżot. W nadchodzącym sezonie będę zawodnikiem Jastrzębskiego Węgla na pozycji przyjmującego. Do Akademii trafiłem jakby za pośrednictwem mamy. Mama zawsze jakby była w siatkówce, mama się interesowała siatkówką, ona też grała w siatkówkę. Ona jakby zaproponowała tą możliwość, żebym ja zaczął trenować siatkówkę. Padł pomysł, żeby wysłać mnie do Akademii Talentów Jastrzębskiego Węgla. Ja na to się zgodziłem, wiadomo, i teraz tej decyzji na pewno nie żałuję. Spędziłem tutaj fantastyczne 6 lat i czuję się tutaj super. Mama jest byłą reprezentantką Rosji, Związku Radzieckiego wtedy, ponieważ ja mam jakby rodzinę z tych wschodnich stron, sam jakby mam korzenie rosyjsko-białoruskie. Mama była wielokrotną reprezentantką, grała w Uralcie u trenera Karpola, przede wszystkim miała bardzo bujną karierę, bardzo długą i zakończyła tą karierę w Chemiku Police, gdzie aktualnie jakby mieszkamy. Jest to już w rodzinie, ponieważ starszy brat trenował, mama też jakby, no, jest jakby tą ikoną tej rodziny jako siatkarka. No i ja po prostu kontynuuję to, co zostało rozpoczęte przez rodziców. Tata jakby urodził się w Białorusi, obok Mińska, w małej wsi. Mama pochodzi z Anapy, nadmorskie morze. Mama jakby zaczęła karierę siatkarską, połączyła to ze studiami w Mińsku, gdzie poznała mojego tatę. Potem zwiedzali świat, gdzie mama grała profesjonalnie. I tak jak powiedziałem wcześniej, jakby karierę skończyła w Polsce, gdzie się urodziłem. Konkretnie pochodzę z Polic, urodziłem się w Policach, tak jak wspomniałem, mam korzenie polsko-białoruskie. W Policach mam aktualnie swój rodzinny dom, ale między innymi, ale swój taki prawdziwy dom czuję w Jastrzębiu, ponieważ tutaj się wychowałem, tutaj spędziłem swoje lata młodości i tutaj jakby zacząłem rozumieć, co to jest prawdziwa siatkówka. Posiadam podwójne obywatelstwo, jakby polsko-białoruskie, ale mimo wszystko bardziej się identyfikuję z Polską, ponieważ tu się wychowałem i tutaj mieszkam od urodzenia. Oczywiście jest to jakby było to jedno z moich marzeń, ponieważ teraz marzenie jakby się moje spełniło. Jest to przede wszystkim ogromne wyróżnienie dla mnie, że mogę usiąść w szatni z takimi zawodnikami. Jest to miejsce na pewno, gdzie siatkówka z mojej pasji stanie się moim życiem. Zaczęło się od pierwszego roku, jak byłem w akademii, już jakby zdobyłem swój pierwszy medal złoty Mistrzostw Polski Młodzików. I do tego jeszcze doszły niestety trzy medale, no niestety, albo stety, albo niestety, trzy medale brązowe w kategorii kadeta i juniora.
Było to na pewno super. Była to bardzo fajna możliwość grania na takim wysokim poziomie, jaki jest Krispol Pierwsza Liga. Nabrałem tam na pewno bardzo cennego doświadczenia, które jest niezbędne w siatkówce. Podszkoliłem swoje umiejętności, jakby dojrzałem swoje niedoskonałości i jakby przejrzałem na oczy, ile mi jeszcze brakuje, żeby być takim siatkarzem, jakim chcę być. Tak, był to, no mogę to spokojnie powiedzieć, to był mój najlepszy sezon w wykonaniu, jakby od początku mojej kariery siatkarskiej i na pewno nie zamierzam na tym poprzestać, zamierzam iść do przodu i to, mam nadzieję, będzie dopiero początek. No przede wszystkim, żeby stać się taką jedną z ikon siatkówki, wiadomo, no, jestem na razie jeszcze młody i to wszystko trzeba powoli, małymi krokami, więc na pewno już nie chcę być w chmurach, że będę kimś, że po prostu skupiam się na tym, gdzie jestem i chcę robić małe kroki i na tym się skupiam.